O co chodzi z tymi reaktorami amerykańskimi, które jeszcze nigdzie nie zostały wybudowane, to być może nam tłumaczy artykuł z portalu Włocławek. Jestem wdzięczny tutaj pani redaktor, że opisała zjawisko, bo my sobie nie zdajemy sprawy. Takie fajne, małe, kompaktowe reaktorki będziemy mieli, tak? Proszę Państwa, okazuje się, że ta technologia wytwarza 30 razy więcej odpadu promieniotwórczego niż, że tak powiem, klasyczne elektrownie atomowe. Czy naprawdę chcemy energii atomowej na takich warunkach? Bo proszę Państwa, zawsze, zawsze na podpuchę, to tak jak z perfumami, próbki perfum podobno zupełnie inaczej pachną niż później te perfumy, które się kupuje w dużych flakonach. To dealer narkotyków zawsze daje próbkę pierwszą za darmo. To tak samo jest z tą podpuchą. Fajnie, ekologiczna elektrownia atomowa. No ale gdy się przyjrzymy szczegółom, i proszę Państwa, artykuł jest pisany na podstawie publikacji uznanych amerykańskich. Tu nie ma żadnej czarnej magii, tu nie ma żadnego wróżenia z fusów. Na podstawie ich danych stwierdzamy, że te reaktory będą produkowały 30, nie 30%, 30 razy więcej odpadów promieniotwórczych. Ktoś powie, jak to jest możliwe? Proszę Państwa, okazuje się, że tak w skrócie Państwu powiem, oczywiście jest to w sposób amatorski wytłumaczone, ale zrozumiemy dzięki temu, że w tym tyglu, gdzie ta reakcja zachodzi z wydzieleniem tej energii, że w klasycznej elektrowni atomowej ta promieniotwórczość nie atakuje tych obudów, tak, tego tygla, aparatury, a w tych reaktorach, tych fajnych, małych, kompaktowych, okazuje się, że te neutrony przenikają, napromieniowują na tyle otoczenie całe, że ono staje się też odpadem poprodukcyjnym, po produkcji energii i trzeba to też zakopywać. I proszę Państwa, głupiego robota. A poza tym, no wiecie, kliniki onkologiczne będą powstawały jak grzyby po deszczu. Będziemy, proszę Państwa, umierać przedwcześnie. A kogo to tam interesuje? Ważne, żeby tłum był przekonany, że to jest jedyny ratunek dla nas, jedyny ratunek. No proszę Państwa, jak się spowoduje kryzys energetyczny, uwali się wiatraki, które Morawiecki bohatersko w tej chwili uwala, plus jakiś idioci z antysystemu, że tam, proszę Państwa, fale jakieś wydzielają. Jak się uwali fotowoltaikę, Spowoduje się kryzys energetyczny, no to tłum będzie chciał tych właśnie reaktorów, bo to jedyne wyjście z sytuacji będzie. Tak się, proszę Państwa, to jest psychologia już wyższego rzędu. To jest psychologia wyższego rzędu, jak się zarządza społeczeństwami. I taka operacja właśnie na nas się odbywa. Przeczytajcie sobie Państwo artykuł. Reaktory SMR tworzą 30 razy więcej radioaktywnych śmieci. Ze względu na to, że we Włocławku, tu nam pani Gębicka reaktor chce podrzucić. W Warszawie niech tam, gdzie ma mieszkanie, sobie podrzuci reaktor atomowy. Przepraszam wszystkich warszawiaków, wiem, że to jest nierealne, dlatego tak kocham warszawiaków. Mamy wspaniałych warszawiaków, jeżeli chodzi o ruch dobrobytu i pokoju. Zacnych, mądrych. Tylko taki przykład podałem. I jest też robiona otoczka do tego, aby przepchnąć ten projekt. Proszę Państwa, widocznie Polacy nie są do końca przekonani. Widocznie te elektrownie atomowe nie są szczytem naszych marzeń, bo wykonują się takie operacje jakieś psychologiczne, to też tak się zarządza tłumem, niebezpieczne treści, które teraz mówię, oj niebezpieczne, bo nagle tytuły w prasie polskiej: Niemcy nie chcą atomu u siebie, więc uzależniają się od tego we Francji. Nie będziemy mieli atomu, to się uzależnimy od innego atomu. Drugi artykuł był: Niemcy nie chcą atomu u siebie i nie pozwalają i blokują atom w Polsce. No to proszę Państwa, najpierw trzeba zohydzić Niemcy w umysłach Polaków. I jak już się uda zohydzić tym złym ludziom, to będzie można potem straszyć Niemcami. Niemcy chcą zablokować polski atom. A to my chcemy, bo my na przekór Niemcom musimy. Proszę Państwa, to są wszystko kicze wymyślane za oceanem. Oni naprawdę mają wybitnych fachowców od psychologii. Przypominam, że pijak Jelcyn, były prezydent Rosji, był promowany przez specjalną ekipę, która przyjechała ze Stanów Zjednoczonych. To jest, proszę Państwa, oficjalna informacja i się nawet z tym nie krył. Specjalna ekipa psychologów i filmowców przyjechała i zrobiła kampanię wyborczą panu Jelcynowi. Prymitywną, siermiężną, oddziałującą na niskie instynkty i Rosjanie wybrali. I to samo dzieje się z każdym narodem. Jeżeli będzie na tyle niemądry, no to da się uwieść.